Tak jak trzeba.
A jeszcze jeden został.
Jeszcze zostały wszystkie.
Piotrek, pisz siedem kilo.
Ty masz szerokie spodnie, ale tam kurde masz w nogawce jednego, to się dorzuci.
Statystyki, Statystyki trzeba ująć.
trzysta sześćdziesiąt.
O, o.
Nie z wodą, nie z wodą, bo dużo wody.
Ej, kara, karasie to wypuśćcie to wszystko.
Ty stówę dał, trzeba dobrze spunktować.
Bez, bez karasi.
No tak, no, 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 no. Ale z koszykami czy bez?
Wodę wypompował zostawił.
No, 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 no.
pięćset sześćdziesiąt.
Dobra, będzie będzie.
Strefa medalowa będzie.
Strefa medalowa.
Ostatni medal igrzysk.
W sztafecie z, z wnuczkami. Czekaj, bo ci zaraz jedno ucieknie.
No, będziesz przygonić synka?
Strefa medalowa.
Nie.
dziewięćset pięćdziesiąt.
dziewięćset pięćdziesiąt.
Eee,
Z Darkiem przegrał.
No.
Nie, mam mało. Darek miał kilo.
A u ciebie?
No coś tam. Trzymaj.
A ma, masz to rybę.
Nie, wypuścili. No coś, ja
Trzeba... O Jezu. Prawie piłkę uderzyłem.
No, no. Chyba na trzeci wynik. siedemset dziesięć.
O, tu też drugi.
Drugie, Mariusz trzeci.
Pierwsze miejsce w kategorii junior Grabowski Kamil.
Brawo! Brawo Kamil, gratuluję, żebyś no przynajmniej takie najmniejsze były. Przynajmniej, przynajmniej takie najmniejsze.
Jeszcze dyplom.
Tak.
Także gratuluję i jeszcze dyplomik.
Tutaj chodź, zdjęcia jakieś zrobimy, bo jakby tutaj
Zdjęcie! Miejsce w kategorii junior.
Gratuluję, ja wiem, że masz taki niedosyt, ale drugie miejsce zawsze jest niedosytem, ale się nie przejmuj, nie poddawaj się.
Kornelia Ostasiewicz.
Kornelia, gratuluję.
Dziękuję.
Też piękna rybka.
Tu masz jeszcze dyplom.
Tutaj zdjęcie wspólne.
Zapraszamy, Dariusz, pierwsze miejsce.
Panie Darku.
Tak gościnnie, nie?
Tak. tak.
Albo nie gościnnie.
Gratuluję, no cóż.
Dziękuję bardzo.
O, gościu, ten szczupak, co trzy dni temu wypuściłeś. Tak.
Nepotyzm.
Tak.
Na dyplomach Maciek się na, uczy pisać słowo Ostasiewicz. Pewnie tak.
No, Mariusz, nie wiem, to chyba jakiś taki drapieżnik też, ale...
Dziękuję.
Ale i ty bądź drapieżnik w następnych zawodach.
Jak, jak łosoś. Kowski Jarosław.
Jarek, gratuluję.
Sobolewski Paweł.
I ja się załapałem.
Za jego mać.
Paweł, gratuluję. Gratuluję. Dyplom.
Rybicki Kamil.
Kamil, gratuluję. Popraw się. Popraw się.
Borkowski Dariusz, jak nie nazwisko nie przekręcone. A to przepiszemy wam.
No to nie można.
Co? To zaraz przepiszemy, dobra.
Dobra. Ale trzymaj, ale ten, dobra.
Mamy pusty.
To już masz trzy imiona, zbierzmowanie jeszcze i...
Sobolewski Piotr.
Pędzę,
O, dziękuję, dziękuję, o proszę.
Mazur Andrzej.
To ja.
O, to ja. To ja. Panie Andrzeju, gratuluję. Tutaj trochę może pan się odwróci.
Tak, pewnie, że tak.
Niech, niech, niech powiat wie, kto jest tutaj.
No jeszcze jeden jest starszy ode mnie, ale nie chwalimy się wiekiem.
Tak, nie, nie, nie ma
Drzewiecki Franciszek.
Nie ma czy.
No ja. Wygrałeś!
Panie Franku, proszę bardzo, proszę bardzo, tak.
Proszę.
To, to jest.
Kruszewski Antoni.
Nie tego, no masz to zaś.
No, Antoni, popraw się.
No tak, na pewno.
Sudorowski Stanisław.
No, panie Stasiu, gratuluję. Gratuluję.
Wróblewski Jerzy.
Jurek, zdaj się nad nurcem wychowany i co?
Na następny raz.
Na następny raz. Dobrze, gratuluję.
Nurcem wychowany.
To nie jest
Mówi tak jak my.
Łonowski Mateusz.
Teraz to, to, co później robi?
Mateusz, też się popraw tam w szmurłach, wiesz, trenuj lepiej.
On mówi, że Jurek nie łapie.
Rabczewski
Michał! Wygrałeś.
Bardzo.
A jednak.
I Rybaczuk Rafał, ale Rafała nie widzę.
Michał. Najlepszego.
Pięknie za udział.
No nie, pojechał.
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 Ale rybaki są.
Rybaki są.
Teraz jeszcze tylko zrobimy ten...
Przepisać się. Dawid, tak?
Najważniejsze, że jest po prostu
chęć.
Chęć. Są, są młode osoby chętne do tych naszych sportów, bo to jest to jest, To jest sport, no wasz sport wędkarski.
Lepiej niech tu, jak ma gdzieś chodzić, nie wiadomo gdzie.
Ja akurat y, też, też należę do jakiegoś sportu gołębiarskiego i też no, mamy poważne osiągnięcia nawet w Europie. W tej chwili też y, jesteśmy w trakcie zawodów, nasze gołębie wracają z Francji. Także już, już gdzieś są w Polsce. W zeszłym roku byli, y, były zawody z Londynu, także jestem klubowym mistrzem Polski.
O, to brawo, no. To luksus.
Ja chciałem w imieniu wszystkich tutaj zgromadzonych wędkarzy podziękować wójtowi za tak wspaniałe zorganizowane zawody.
I za nagrody.
I za nagrody.
Jest.
I za nagrody.
Nie ma sprawy, polecam się co roku, jak zawsze będziemy dbali o ten zbiornik, będziemy go zarybiać, z dyrektorem żeśmy ustalili.
No,
Wam również bardzo dziękuję za właśnie za zaangażowanie i opiekę nad tym zbiornikiem. Czasami to się jest problemowe, bo nie wszyscy no, z tą wodą naszą chcą się zgodzić, ale myślę, że na jesieni te szandory poprawimy, zrobimy jakieś spotkanie, co trzeba, żeby ta woda utrzymywała się, żeby nie było tak, że jak upuszcza, upuszczamy wodę z, z rzeki, żeby ona też u was, powiedzmy, uciekała. To się wszystko da zrobić, tylko powoli i na pewno efekt będzie korzystny dla wszystkich, nie będzie pretensji już i rolników. No ale to nie jest nasza wina, że są intensywne opady. No jak ta woda może zejść w tej chwili, jak ona jest z jednej strony taka sama i z drugiej.
Tak.
Także to, to, to nie ma...
Ale to, to jest tylko e, szukanie kozła ofiarnego, a, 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 nie, a nie tego. No.
Nie no, kto, kto rozumie, że są intensywne opady, to po prostu nie,
Dokładnie.
nie może być inaczej.
Nie da się.